Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj słuchajcie, uwaga, uwaga, będzie pierwszy odcinek od tego czasu, kiedy odcinki na kanale będą w poniedziałek i piątek. Więc mega fajnie, raczej to się nie zmieni, nie planuję, nie planuję, aby to się jakoś zmieniło. Planuję, aby tak zostało, więc no. I będzie to dokładnie tutorial na uwiązik, bo jestem w domu, pogoda nie dopisuje na jakiś trening, a chciałam Wam nagrać trening ujeżdżeniowy, więc no, ja już nie przedłużam i przechodzimy do oglądania. A więc ja już jestem tu przy biureczku i potrzebujemy włóczkę, nożyczki i karabinczyk. A więc na początek, jeżeli chcecie, żeby was, wasz uwiąz był gruby, ucinacie sobie tak, myślę, że z trzy metry włóczki. Nie, to jednak jak już byłoby to sześć metrów. No i potem składacie sobie tak na parę razy tyle, ile chcecie, tak jak Wam pasuje długość tego uwiązu i grubość, to tyle sobie razy składacie mm, tą włóczkę. Musicie sobie obciąć jeszcze te właśnie takie paseczki, bo to też jakby utrudnia. I to tak ma wyglądać, ale tutaj ma już pozostać takie o. I teraz wieszacie sobie uwiązik, na przykład na jakimś haczyku, mi jest wygodnie tu w stajni, i przewlekacie tak o ym, tą włóczkę przez ten karabinczyk. I tak wygląda przewleczona włóczka. Teraz robicie z tego ogólnie warkoczyk, czyli dzielicie to na trzy części i po prostu, wiecie, robicie warkoczyk. Jeżeli ktoś nie wie, jak się robi warkoczyk, to na początku bierzecie z tej strony, potem z tej i potem z prawej, czyli to będzie tak szło lewa, prawa, lewa, prawa. W sensie bierzecie do środka te pasemki. Ja Wam nie dam rady pokazać tego z tej perspektywy. Słuchajcie, jeżeli nie wiecie, to po prostu znajdźcie sobie jakiś tutorial na YouTubie, bo ja Wam tutaj pokazać po prostu nie dam rady, ale no. Dobra, jeżeli macie już gotowy warkoczyk, to zostawiacie sobie tego mniej więcej tyle i robicie po prostu supełek. I tak ten koniec się prezentuje. Jeżeli chcecie, możecie tu dodać jakąś kokardkę, czy naprawdę co tylko będziecie chcieli. Uwiąz jest już gotowy, mi się on podoba naprawdę bardzo. Ja takie uwiąziki lubię robić, bo one działają na koniki, nie psują się, nie urywają się i są naprawdę bardzo fajne. A więc ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i to wszystko. Papatki!